Siema, tutaj Tirokes, a to jest tak jak mówiłem, że dzisiaj, znaczy wczoraj mówiłem, że nagram dwa odcinki. To jest FNAF Security Breach. No i w ogóle tutaj Chica znikła, nie wiem dlaczego, ale Chiki już nie ma. I dzisiaj, znaczy w sumie już nagrałem dzisiaj odcinek, ale dobra. Patrzmy sobie w ogóle, bo my zniszczyliśmy właśnie Chica, ale ona znikła. Co my tutaj mamy zrobić? Ogólnie, czy mamy jakąś nową misję? Tak myślę, poczekajcie. O, tutaj chyba było 0 na 5, co? Znaczy 0 na 3, co ja gadam. Zawsze mylę trójkę z piątką, nie wiem dlaczego. Nawet możecie to zauważyć na moich odcinkach, że mylę. Dobra, tutaj piszę, że włącz generatory 0 na 3. Czyli mamy włączyć 3 generatory. Dziób Chiki. Zdobyłem takie coś właśnie. Okej. No dobrze, a tam jeszcze coś pisało chyba. Ale to mam zaliczone, okej. Dobra, czyli jedyną opcją to chyba mamy pójść tu, nie? Dobra, pójdźmy sobie tu. Jezu, jaka woda tutaj jest. My jesteśmy w kanałach? Gdzie my jesteśmy w ogóle? Otwarte. No i bardzo dobrze. Naładowanie latarki, to mogę już sobie ją pomarnować. A tutaj ją można naładować. Coś ladży. Tego się nie da odpalić. Co my tutaj mamy? Dalszą część kanałów. O ja pierdzielę, przestraszyła się mnie mordo, zobaczcie sami w sumie. Że to strasznie wygląda. Ja się nie cofnąłem. Jakie to wszystko jest duże w ogóle. Siema. O. 1 na 3 generatory. Słyszałem coś dziwnego. Ona żyje? Co jest? Ona żyje? Przecież cię zniszczyłem.
Co za chamica, przecież ją zniszczyłem. Jak ty żyjesz? To jednak nie kończymy sobie zabawy z Chiką. Jednak nie kończymy. Teraz pytanie, czy tam znowu będzie Chica? To jest pytanie. Tutaj się nie dało tego kliknąć. Ale kurde, Chica, co ona tam robiła? Jej tam nie powinno być. Dobra, gdzie ten generator? Gdzie on teraz jest? To tam. Mamy cię. Niech mi się sprint naładuje, okej. Teraz się schowajmy w tym pudle. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Ale to jest pewne, że jest bardzo zniszczone. Jeszcze nie widziałem takiej Chiki, tak szczerze. Ona sobie podeszła tu, bo my tutaj włączyliśmy generator. O kurde. Idzie. Spójrzcie na nią. Jaka jest zniszczona. Dobra. O, ten generator, to już jest wiadomo, to sobie obczaiłem, że jak ja go w tym momencie uruchomię, wtedy Chica też się zacznie aktywować. Co jest naszym minusem. Więc ja ucieknę po prostu, wiecie gdzie? Stamtąd, skąd przyszliśmy, ucieknę. A jeszcze sprawdzę, gdzie to jest, stąd, gdzie przyszliśmy. Czekajcie. Pyk, pyk. O, nie jest gdzieś tu? What the hell? To nie jest tu? Tak, to jest tu. Tak mi się wydaje. Tak, to jest tu. Jeszcze sobie naładuję latarkę. Muszę obczaić tą drogę. Czyli wchodzę sobie stąd.
Idę mościkiem i tutaj. I idę prosto. Jestem prosto. I tutaj jest ten generator, dobra. Czyli ja już obczaiłem sobie drogę. Dobra, i nic innego nie zostaje nam, jak go włączyć. Teraz się pokampimy chwilkę. Tutaj Chica już się zaczęła aktywować. Chica już się odpaliła, tak powiem, że tak. A my jesteśmy tu, czyli idealnie właśnie taką kamerę chciałem mieć. Ona się do mnie zakrada, co mi się trochę nie podoba. Okej. Ona naprawdę brzmi, jakby była zepsuta. Ja mam takie lekkie przeczucie, nie wiem jak inni, ale tylko ja mam. Znaczy nie tylko, po prostu mi się tak wydaje. Wam, widzowie, może się tak nie wydawać, ale u mnie tak w oczach się to dziwnie wydaje, że ona jest teraz mądrzejsza. Nie wiem, znowu mnie zabiła, ale że mi się teraz wydaje, że ona jest mądrzejsza. No właśnie, tak bardziej kumato to wszystko robi. W ogóle stała się też taka rzecz, że się zlagowałem i tu wpadłem. Teraz nie wiem, co zrobić. Patrzcie. What the hell, co ja mam zrobić? Zlagowałem się i tu wpadłem. Muszę już chyba wyjść i wejść z tego, co mi się zdaje. Ona nie jest głupia. Będę ciągle próbował. Droga Chico, mi się to nie nudzi. Siema. Biegnij, dzieciaku. Uciekliśmy chyba. Nie gadajcie, że ona teraz tutaj wejdzie. Uff, dobra, żyjemy. Czyli pod nami są animatrony. Ale ja mam takie przeczucie, że to się zapadnie. Nie, stójcie, to są śmieci, nie animatrony. Ale ja miałem takie przeczucie. Nie wiem jak wy, ale że to się zapadnie.
Okej. Czyli to tutaj mamy iść. Czyli mamy kolejnego save'a. Przyda się. A naładowanie latarki? Szczerze to powinno być. O. Jak miło. No i świetnie. Mamy. Okej, szukamy kolejnego generatora. Ja pierdzielę, co jest pode mną. Co by się stało, gdybym tam wszedł? Wolę nie próbować, szczerze. Słyszę Chikę. W ogóle tutaj mam jakieś środki kamer? Co jest grane? What the hell? Dobra. To było dziwne, że to jest jeden z takich najstraszniejszych leveli po prostu w tym FNAFie. No spójrzcie na te roboty na dole. Skąd ta Chica przychodzi? A, bo ona stąd przychodzi, dobra. Kurde, ja bym się rozejrzał po tamtym pomieszczeniu, bo to chyba o to chodzi. Bo ja nie wiem, gdzie tam iść wtedy. To tam po prostu muszę się rozejrzeć. Dobrze idę? Powiecie mi? Tak, dobrze raczej. A, bo ja tu mogę iść. Czemu ja tego nie zauważyłem? Kurde, jestem głupi. Za mną było przejście. O, generator. Okej. Teraz chyba zdaje mi się, że możemy otworzyć taką jedną rzecz. O, pokażę wam jaką. Tak mi się zdaje, że możemy ją teraz otworzyć.
Tak? Czy to po prostu tak pod... Nie, da się. Myślałem, że tak pod wpływem światła tak to wygląda. Naładujemy sobie jeszcze raz latarkę. Co się stanie, jak włączymy te wszystkie generatory? Mnie to bardzo ciekawi. Co się wtedy stanie? No fajnie, że nie pisali. Włącz... O, fajnie, save. Fajnie, że tam nie pisali takiego spoilera, że włącz trzy generatory, aby na przykład wyszedł, nie wiem, albo na przykład uwolnić Frediego, nie wiem, coś tam. Fajnie, że oni nie spoilerują, co się stanie. Bo to mnie akurat ciekawi. Okej. Ja pierdzielę. Co z tobą jest, robocie? Co z tymi robotami jest, że one są takie straszne? O, sami spójrzcie. Nie przyznacie? Ale tutaj szumi głośno, ja pierdzielę. Co to jest? Gdzie my jesteśmy, skoro tutaj tak szumi? Mam przeczucie, że niedługo przejdziemy tego FNAFa. O ja pierdzielę. Czy Chica tutaj przyszła? Generator. Nie zauważyłem go. Muszę się cofnąć, bo tu był generator. Dobra, Chica, to ty sobie najpierw pójdź, bo nie jesteś tutaj mile widziana. A my sobie odpalimy ten ostatni generator. Mamy i tak save'a, więc nie będę zły, jeśli zginę. Bo jest to możliwe. Tylko po prostu mnie ciekawi, co się stanie, gdy włączę ten generator. Kurde, bardzo ciekawe. Tylko że ona się chyba zlagowała, ale jeśli tak, to ja się specjalnie zabiję. Ale chyba nie. Chyba widzę to raczej dobrze i się nie zlagowała, ale widzę. Nie musi tak być. Chyba raczej widzę to niedobrze. Nieważne. Jeszcze chwilę poczekam i zrobię cięcie. Ja musiałem niestety podejść do Chiki, żeby mnie zabiła. No bo ona tam była ciągle i ona nie chciała sobie pójść, to co miałem zrobić.
Dobra, pewnie teraz jeden raz zginę, no jak włączę ten generator, bo nie wiadomo będzie, gdzie trzeba iść. Ale jeden raz to jeden raz. Nie no, może 15 razy. U mnie jeden raz to znaczy 20 razy. U mnie to znaczy tak. Ej, a czemu on ma takie spikselowane oczy? Albo jeszcze się mapa ładuje, o widzicie? Jeszcze raz. Dobra. Czyli wchodzimy sobie tu. Zostaw mnie, ty balachu. Jak tutaj szumi. Bo w tym pomieszczeniu chyba tak jest. W ogóle co to jest za miejsce? To jest na dworzu, że taki wiatr? O. Dobra. O kurde. Nie gadajcie, nie, ta Chica się znowu zlaguje. Dobra, włączyłam ostatni generator. Chodź. Pewnie ona mnie złapie za chwilę. Więc tutaj będę musiał sobie obmyśleć później za chwilę taktykę. Patrzcie, jak ona chodzi. Już ona mnie za chwilę złapie. Ale dobra, mamy nową misję. Nie wiem. Chyba tak. Tylko na razie muszę się skupić, jak uciec Chice. To jest dla mnie na razie najważniejszą rzeczą. O nie, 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 nie. Chica. Nawet się mnie nie waż zabijać. Nie waż się. Bo będziesz niegrzeczną kurą. Będziesz niegrzecznym burakiem. Jeśli ja mam to zrobić, to to mi potrwa trochę. Muszę być skampionym. Na jakiś czas przynajmniej. Będziemy sobie tak przechodzić. Okej. Dobra, Chica. No nie.
O ja pierdzielę, dobra, zginę, ginę, zginę, zginę, zginę. Ona widziała, jak ja się chowałem. Widziała. Ona nie jest głupia. Może to będzie ten moment. Zobaczymy. Czy będę mógł teraz iść. Okej. Chyba się udało. Nie jestem pewien. Teraz się tutaj kampię. Ale to chyba był dobry moment. Jezu, jaka ta Chica jest głośna, jak ona jest zniszczona. Chica, gdzie ty sobie poszłaś? O, wróciłaś. A może my pójdziemy tam, gdzie Chica? Ja pójdę tam, gdzie Chica chciała iść. Mnie ciekawi, co tam będzie. Chyba się raczej nie Ale dlaczego ona tutaj się spojrzała, no? No jak? Po co? Okej. Ogólnie to ja mam z tym levelem spory problem. W sensie ze zrobieniem go. Dobra, uciekam. Ja nie wiem, gdzie ja idę. Ale chyba jestem bezpieczny. Z tego, co mi się zdaje, jesteśmy bezpieczni. Jej tutaj nie ma. Choć nigdy nie wiadomo. To Chica w końcu. Co jest? O, to się otwiera, dobra. Kurde, mamy nową misję? Co to za miejsce w ogóle? Mamy coś nowego. Zobaczmy, co to może znaczyć. To akurat muszę sobie zobaczyć. A, Chica wraca. Nie, to akurat chyba wiadomo, ale nie jestem pewien. Chica back. Tutaj pisze. Nie, dziób Chiki. O kurde. Wejdź do kanalizacji. Łącz generatory 3 na 3. Teraz mamy to wszystko zaznaczone. To, co wam teraz przeczytałem. Dowiedz się, jak zlikwidować Montiego, to dawno. Nieważne. Dobra, ile tutaj robotów? Przestraszyłem się ich. Myślałem, że to jest ona. Czy że w sensie Chica. Nie chcę marnować latarki, bo procenty to jest chodzą bardzo szybko. Ale dobra.
Ej, czemu te schody są takie wysokie? Kurde, zladżało coś. Lagi są. Tylko te schody... O, wreszcie. Co? Kolejny save? No dobrze. To ten odcinek już trwa 20 minut. Dzisiaj miałem wrzucić dwa, dzisiaj już wrzuciłem jeden. On będzie trwał przynajmniej 29 do czasu. Ja wiem, co to jest za miejsce. Chyba. Ja wiem, co to jest za miejsce. Tutaj będzie pralnia. Wiedziałem, wiedziałem. Ja wam mówiłem. Ja wiem, co to jest za miejsce. Jutro też się postaram. Nie obiecuję, ale postaram wrzucić dwa odcinki. Ej, nie wchodź tutaj do mnie. Okej. Ja w ogóle nie zauważyłem jednej rzeczy, że tutaj ogólnie był prezent, który bym chciał zebrać, choć coś mi gra nie daje. O, dobra. Okej. Nie wiem, co to za karta. Tylko te schody są tak długie, są tak duże, że nie wiem. Nieważne. Z powodu tego, że to by już dzisiaj chyba było na tyle, chciałabym jeszcze przeczytać rzeczy, których nie mamy zaznaczonych. A to było to udaj się do Monty Golf, ale my sobie poszliśmy gdzie indziej. I tu mamy. Ulepsz Frediego w zakresie, to znaczy, nie wiem co to za słowo, części serwisu. Aha, dobra. No spoko. Teraz jeszcze nic dalej nie mamy. Ale jutro nie obiecuję, ale postaram się dla was też wrzucić dwa odcinki. Jeden być może będzie już o 12. 12 tam 30 nawet. Może być tak. A drugi jakoś nie obiecuję, że wrzucę dwóch, więc nie bądźcie na mnie źli, jeśli nie wrzucę tego drugiego. A drugi może być już dość późno, ale mam nadzieję, że jakoś go może jutro albo coś obejrzycie. I zostawcie tego łapę w górę, suba z góry dziękuję, bo się dla was staram. Mam dwóch nowych po pierwsze subskrybentów.
I dziękuję Wam, że po prostu subskrybujecie, że oglądacie też moje filmy. No i jeśli ktoś przechodzi Security Breach oczywiście, to życzę mu powodzenia i na pewno mu się uda, bo ten FNAF nie jest jakoś specjalnie trudny, po prostu trzeba się postarać trochę. A więc zostawcie łapę w górę, suba i elo.